Niektórzy ludzie nie wierzą, że gdy medycyna zawodzi, można pomóc drugiemu człowiekowi energią. Niestety, często się mylą.
Znany z cudownych uzdrowień mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych. Jego księgi uzdrowień to setki cudów. Pani cierpiała na nieuleczalną chorobę, gościec stawowy postępujący.
Polish Radio, Chicago.
Jej stan zdrowia pogarszał się z dnia na dzień. Obawiała się najgorszego, wózka inwalidzkiego. Posłuchajmy wypowiedzi kolejnej uzdrowionej osoby przez Ireneusza Stobieckiego.
W ubiegłym tygodniu miałam badaną krew i w sobotę byłam u lekarza i lekarz mi mówi, że choroba się cofnęła, gościec stawowy postępujący. I ja byłam zaszokowana, ale tak jakoś i od razu pomyślałam sobie, że to właśnie działanie bioprądów od pana Ireneusza. I tak byłam taka szczęśliwa, bo zawsze mnie gnębiła ta choroba, martwiłam się, co będzie na przyszłość, jak ja sobie poradzę w życiu, że czeka mnie wózek na pewno inwalidzki. A ja się czuję teraz dobrze, normalnie rano wstawałam, to miałam takie nogi i ręce sztywne, a w tej chwili mam je, normalnie ruszam, normalnie wstaję, normalnie chodzę. No, jestem teraz szczęśliwa.
Jestem szczęśliwa, cieszy się uzdrowiona. Ustąpiło usztywnienie rąk i nóg. Badania potwierdziły, że cofnęła się nieuleczalna choroba, gościec stawowy postępujący. Osoby zainteresowane spotkaniem z dyplomowanym mistrzem bioenergoterapii Ireneuszem Stobieckim mogą zamówić wizytę. Prosimy dzwonić pod numer telefonu 773 kierunkowy 283 1505 283 1505.